Te zespoły od dawna czekały na okazję do wyrównania starych porachunków. Jagiellonia Białystok zmierzy się z Legią Warszawa w tym arcyciekawym meczu. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Przyjemność, ale może teraz będzie szansa. I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Legia wznawia grę. Będzie dążyć do zdobycia wyrównującej bramki. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. I to tyle z tej akcji. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
Źle Jagiellonia, tracą piłkę. I akcja zastopowana.
Centra na Luquinhasa. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Traci piłkę.
Folgen Sie uns und werden Sie zum Fan. Besuchen Sie jetzt die Social Media Seiten und freuen Sie sich auf
Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych.
Vielen Dank.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Dobry to był pomysł, ale jest spalony. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Listkowski. Nic z tego nie będzie, przechwyt. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Wychodzi na pozycję. Bardzo dobra interwencja. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Jeszcze jest groźnie. Jest! Brawo! Mamy remis. Nie poddali się piłkarze z Łazienkowskiej. Powalczyli. Teraz zbierają tego owoce.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. A przed nami druga część tego meczu. Od środka boiska grę wznawia Legia. Listkowski. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. No, ewidentnie faul taktyczny moim okiem. Sędzia może sięgnąć po kartkę. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Aktualny wynik to dwa do jednego.
Strata i muszą teraz uważać. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. No cóż, zawodnik chyba jednak będzie chciał zapomnieć jak najszybciej o tym strzale.
I co ja mam powiedzieć, Tomek? Blisko nie było, tak to ujmę.
Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa. Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Będzie groźnie, prostopadłe podanie. No i spóźnione to podanie. Spalony. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Patryk Kuhn przy piłce. Czy zdoła strzelić? Dalej groźnie. Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa. No i teraz strata piłki. Okazja może być groźnie. Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Legia teraz w natarciu. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
Wojskowi nie składają broni. Muszą strzelić w tej akcji, żeby obronić remis. Mocne wejście, ale czyste. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Do końca zostało już tylko pięć minut. Kaba. Ładne minie. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja dwóch na jednego, no i gol.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Wszołek. No chyba trochę daleko, ale strzela. A więc koniec. Przechodzą do następnej rundy. Mają awans, mogą już myśleć o kolejnym rywalu.
Gdy o awansie decyduje jeden mecz, dużą rolę odgrywa dyspozycja dnia i pragnienie zwycięstwa. Tak było i dzisiaj. Widzieliśmy zaciętą
Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Śląsk Wrocław zmierzy się z Jagiellonią Białystok. Witamy Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się tym widowiskiem. Oby nikogo nie zawiodło. Kłaniamy się Państwu w pas. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Ostatnio gracz ten jest na językach sporej rzeszy kibiców i dziennikarzy. Zapowiedź, że w tym sezonie zamierza zakończyć karierę, mnie osobiście zaskoczyła.
On już dawa.
Może im dać prowadzenie! Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Niezła próba górnego podania. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Przemieszcza się bliżej środka. Nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Schwarz.
Kurz der Hinweis natürlich auf unsere Dauerkarte.
Piłka w posiadaniu Śląska, coraz bliżej bramki.
Wirklich immer ein tolles Geschenk. Vielen Dank.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce.
A teraz będzie dobra okazja. Nie do wiary, tu mogło być naprawdę groźnie. Atakujący zostaje powstrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. No i odjechał teraz z piłką. Uwaga, wychodzi sam na sam. Nie do wiary, tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły, no zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
To powinien być gol. Nie ma, piłka w boisku, gramy. Coś niesamowitego. Znakomita interwencja, świetne skupienie aż do końca. Reakcja błyskawiczna, udało się zapobiec bramce. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. I gramy dalej. Wynik to zero zero. Czy zobaczymy jakieś bramki w drugiej połowie? Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Listkowski. Stracona piłka. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Zrobił nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść. Cóż, statystyki potwierdzają tylko to, co widzimy gołym okiem. Obie ekipy mają problem ze stwarzaniem sobie sytuacji strzeleckich, a jak już się uda, to bezlitośnie pudłują.
Schwarz. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Ryzykownie, ale skutecznie. Ładnie, za plecy obrońców. Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Wychodzi na pozycję. Jeszcze mogą szukać dobitki. Chwilowo alarm można odwołać.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Może im dać prowadzenie. Staje na wysokości zadania w samej końcówce meczu. Fantastyczna obrona.
To może być interwencja, która zadecyduje o wyniku tego spotkania.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Uwaga, chyba będzie gol! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Teraz może być groźnie. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Uwaga, składa się do strzału. Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Pani sędzia kończy ten mecz. Ekipa przyjezdna notuje ligowe zwycięstwo.
Zwycięska drużyna okazała się lepsza, ale wydawało